A w tym odcinku wujek opowie trochę o swojej historii w Kolumbii, tak jak Wam obiecałem ostatnio. No i plus zrobimy pysznego grilla.
Moja przygoda z Kolumbią zaczęła się w dwa tysiące siedemnastym roku czy osiemnastym. Pojechałem tam kompletnie sam. E, wylądowałem na lotnisku, miałem taką koleżankę, która mnie poprowadzała. Ja się z nią poznałem przez online, ona była takim tour guide. No i później z, byłem ciekawy, więc wszędzie chodziłem, odwiedzałem i e, e, odwiedziłem również e, Pablo Escobar, Muzeum Pablo Escobara. W tym Muzeum Pablo Escobara zna, e, poznałem takiego gościa, który pracował w tym, e, w tym muzeum. No i on zaczął później dla mnie pracować, e, bo ja miałem firmę, miałem taki customer service dla mojej e, wypożyczalni przyczep w Stanach Zjednoczonych. Ludzie odbierali telefony w Kolumbii. Tu jak dzwonili na amerykański numer, przekierunkowywało do Kolumbii. Ja tam miałem ludzi, którzy mówili perfekt po angielsku, nawet nikt nie wiedział, że, że nie rozmawiałem z Kolumbią. Więc poznałem tego gościa, że zaproponował mi taką specjalną, prywatną wycieczkę po penthouse'ie siostry Pablo Escobara. Oczywiście odpłatnie, bo ten tego za darmo nigdzie nie robi, a, ale byliśmy w stanie, byliśmy, mogliśmy sobie zobaczyć prywatne rzeczy Pablo Escobara, prywatne zdjęcia, prywatne notatki. Na pewno było to bardzo ciekawe przeżycie. Podamy wam link na ten wywiad z siostrą Pablo Escobara. Opowiadała o, ona tam na tym y, wywiadzie, jak Pablo Escobar naprawdę umarł. E, także zachęcam do, do oglądnięcia tego. Po tym y, poznałem również córkę Roberto Escobara, Laurę. E, jesteśmy nawet przyjaciółmi na, na Facebook. E, więc jeżeli chodzi o Escobarów, to jest bardzo mylące, jeżeli wszyscy myślą, że oni są strasznie bogaci. Oni mają jakieś tam jakieś pieniądze, ale to nie jest tak, że Pablo Escobar zostawił im gdzieś jakieś schowane pieniądze i, i oni są bogaci. Oni walczą między sobą, cała rodzina walczy między sobą o to, żeby e, przedstawiać tą historię Pablo Escobara w Medellin. Każdy chce otwierać muzeum i oni między sobą to troszeczkę mają kłótnie, z tego co wiem. E, I do tego im przeszkadza rząd, ten government, bo oni nie chcą, oni chcą zapomnieć o, o, o Escobarze, nie chcą, żeby ludzie rozmawiali o Pablo i nie chcą promować Pablo Escobara, bo dla nich to jest taki zły etap w ich historii. Ale są i, i zwolennicy Escobara, i przeciwnicy Escobara. Niektórzy twierdzą, że zrobił dużo dla, dla biednych ludzi, wybudował szpitale, wybudował e, e, tam mieszkania. Zresztą w jednym z tych mieszkań mieszka jego siostra do dzisiaj. Jej pozwolili mieszkać w tym, e, w tym penthouse'ie, także ona mieszka na samej górze, ma basen na górze. Zresztą zobaczycie na tym filmie. No ale to była jedna, jedna z takich historii, e, która, która jest może ciekawa.
Do czego ja dążyłem? Ja bardzo chciałem połączyć Polskę z Kolumbią i nie wiedziałem, jak to zrobić. Doszedłem do wniosku, że najlepszym sposobem na to będzie po prostu połączenie ludzi przez muzykę. Szukałem, szukałem jakiejś piosenkarki w Kolumbii, e, która by chciała wystąpić na takim e, spotkaniu, które ja organizowałem w Chicago.
Here I come. Here I come.
To ja po prostu chciałem, zacząłem promować Kolumbię. Znalazłem taką dziewczynę, ona miała na imię Chica Toro. Ja akurat wtedy ona zaczęła swój pierwszy, pierwszą piosenkę taką solową, a, Taconeo.
Zwróciłem się o pomoc do, do mojego kolegi Damiana Grabowskiego, który znał Popka.
Popuść, czy to ty? Czy ty, kurwa, to naprawdę ty? A kto kurwa masz? Kto tu siedzi, kurwa? Nie ja!
No i spotkaliśmy się w Warszawie. Odbyło się spotkanie wszystkich nas i gdzie ustaliliśmy szczegóły, jak i kiedy zrobimy teledysk wspólny razem w Medellin, Kolumbia. No i do tego doszło bardzo szybko, w przeciągu chyba miesiąca czy dwóch już, już żeśmy byli wszyscy w Medellin, Kolumbia. I tak stworzyliśmy teledysk Polombia,
Colombia. Colombia. Colombia, yes, Colombia.
Popek Komuna trzynaście.
Nosem, od zawsze chorowałem na kolumbijski katar, przyjechałem na terapię, by leczyć się u Maćka. Muszę się powietrze, łapię.
Który miał ponad dziesięć milionów views.
Katar, przyjechałem na terapię, by leczyć się u Maćka.
I tak e, Chica Toro zaistniała na polskiej scenie, jeżeli można tak powiedzieć. E, po tym przeboju Polombia myśmy mieli przerwę w kontakcie, żeśmy znowu się spotkali. Po czterech chyba czy pięciu latach nagraliśmy jeszcze razem wspólnie teledysk e, Malvado. I ten teledysk był kręcony właśnie tutaj, na tym basenie i również na Key West i Wynwood. Tak próbowaliśmy jeszcze to wskrzesić, pomóc Chice w tej karierze w Polsce. Zorganizowałem koncert w Zielonej Górze w, w klubie Ex-Demon z wielką taką pompą, żeśmy się dobrze, dobrze do tego przygotowali. Były wizualne efekty, był, była pełna choreografia, były tancerki. Chica Toro po tym koncercie, krótko później, mi się wydaje, że po prostu już zrezygnowała z tego i poszła trochę w innym kierunku muzycznym. Tak żeśmy się troszeczkę znowu w miarę tak rozstali, ale rozstali w takim nie negatywnym y, znaczeniu, tylko rozstali, każdy robił tam swoje, wiedziała, że jej pomogłem. E, chcieliśmy, ile mogliśmy, to tyle żeśmy pomogli, ale niestety nie dało się z tego e, zrobić jakiejś wielkiej kariery, także e, Chica teraz robi co innego. Było bardzo ciekawie, jeżeli chodzi o, o, o tą... E,
Ciepłe?
No trochę. <laughs> Ale nie jest tak źle. <laughs> Myślałem, że będzie gorzej.
Ja tak spojrzałem i mówię, po co?
Nie. Mm, mm, mm.
Głupi pomysł. Ale widziałem po twojej minie też było takie...
<laughs> No. Ja, ja starałem się być aktywny, robić różne rzeczy ciekawe, po prostu spotykać ciekawych ludzi. Wynająłem office, biura w, w WeWork na początku, w El Poblado, koło takiego centrum handlowego Santa Fe. Zorganizowałem tam taki call center, również próbowałem się trochę być aktywnym w jakiejś pomocy biednym dzieciom. Zorganizowałem nie, nie tylko ludzi, którzy, turyści, którzy przyjeżdżali do Kolumbii, do Medellin zobaczyć. Większość to są moi znajomi z Chicago, Polonia chicagowska, trochę Amerykanów, Polonia, Polacy z Polski też, też byli. Także za każdym razem, kiedy przyjechali na wycieczkę do Kolumbii, do Medellin, to każdy, no wiadomo, chciał się świetnie pobawić, więc na, na początku pierwszy, drugi dzień e, organizowaliśmy e, jakieś imprezy, wielkie otwarcie. Na wielkim otwarciu mojej firmy Welcome to Colombia, tak się nazywała firma, e, była Jennifer Rene, e, która może słyszeliście z, e, z przeboju um, I'm Fine Without You z Armin van Buuren, więc ja ją wynająłem i śpiewała i grała na szczycie hotelu Charlie, w takim klubie, który się nazywa Envy. Też polecam, bardzo fajne miejsce, widać całą panoramę Medellin z samej góry. Także to było takie, takie, taki fajny event, który też nagrywaliśmy na wideo. Mamy parę fotek, mamy parę wideo, to załączymy do tego, do tego odcinka. No i oczywiście na drugi dzień pomoc dla dzieci, które są w sierocińcu. Także to było też świetne przeżycie i, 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 i to było coś takiego, co, co człowiek bardzo sprawia tu chyba największą przyjemność właśnie ta, pomoc innym. Także za każdym razem, kiedy przyjechała wycieczka, organizowałem właśnie imprezy, a później drugi, na drugi, trzeci dzień dzwoniliśmy do, do tego sierocińca, pytaliśmy się, co teraz potrzebują akurat w tym roku. Pierwszy raz byliśmy, jak były, były święta Bożego Narodzenia, także wszystkie dzieci dostały prezenty, jakieś tam pasty do zębów, cokolwiek oni nam dali nam listę, co potrzebują, myśmy to po prostu przynieśli. Byliśmy tak z trzy cztery razy, no ale później pandemia po prostu była na całym świecie dwa tysiące dwudziestego i ja, że akurat ja, jak pandemia wybuchła, to ja byłem w Stanach Zjednoczonych, już nie mogłem wrócić do Kolumbii. Szkoda, bo stworzyłem tam piękny taki call center, coworking space, zainwestowałem dużo pieniędzy, I dzięki temu dostałem też rezydencję Kolumbii, także miałem wtedy rezydenturę Kolumbii, miałem normalnie kolumbijski dokument tożsamości. Byłem rezydentem, obcokrajowcem, który ma prawo pobytu w Kolumbii legalny. No i pandemia to wszystko tak właściwie zepsuła, zniszczyła. Musiałem podjąć decyzję, czy prze, prze, przedłużam kontrakt na biuro w Medellin, w Sabanecie dokładnie, czy też no, będę musiał się wycofać. No, no niestety nie wiedziałem, jak długo ta pandemia potrwa i miałem przeczucie, że to nie będzie takie łapu-capu szybko, więc niestety, jak to się mówi, I pulled the plug, czyli wyciągnąłem wtyczkę, musiałem się wycofać, zamknąć biura, posprzedawać wszystko, co tam było, no i zostać w Stanach. To był jeden przedział takiego w moim życiu, który właściwie wiele mi nauczył. Cieszę się, że mogłem spotkać, zobaczyć innych ludzi, inną kulturę. Dzięki Kolumbii nauczyłem się gotować polskiego jedzenia, umiem zrobić pierogi, gołąbki, normalne dania, zupy, ale to dzięki temu, bo miałem dzięki temu dyskomfortowi zmusiło mnie to do, do tego, żebym po prostu sam coś stworzył dla siebie i, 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 i polskiego jedzenia, do którego mi bardzo brakowało. Już nie mówiąc, że brakowało mi w Stanach, to mi bardzo brakowało w Kolumbii, bo tam już kompletnie w ogóle nie było żadnych sklepów polskich. Prawda jest taka, że jest bardzo ciężko zrobić biznes w Kolumbii. To nie są Stany Zjednoczone, to nie jest Polska. Inna kultura, inne przyzwyczajenia, wszyscy się spóźniają, nikt nie jest na czas. Biznesu się po prostu w Kolumbii zrobić nie da. Jest bardzo ciężko, już nie mówiąc o tym, że wszystko jest o wiele tańsze, także jest to, jest to dosyć dużym problemem. Tam się po prostu no, wielkiej kasy nie dorobi. Tam można pojechać, przeżyć i troszkę więcej zarabiać, jak mieszkasz w Kolumbii. A ceny są bardzo porównywalne do Polski, także cztery tysiące peso to jest jeden dolar, w Polsce cztery złote to jest jeden dolar. Jak porównacie ceny mieszkań, są bardzo podobne dolarowo, czyli jak dwieście tysięcy dolarów kosztuje mieszkanie, to, to, to samo kosztuje mniej więcej w Polsce i to samo, ta sama kwota w, w Kolumbii. Nie? Kolumbia nau-, nauczyła mnie na pewno e, Takiej, no, podjęcia decyzji, że warto jednak wyjechać, pojechać w nieznane, poznać nowych ludzi. Nie, życie jest tylko jedne. Szkoda po prostu tracić czas. Macie, macie możliwość, jedźcie, zobaczcie, poznajcie inne kraje, inne, inne narodowości, inne, zwłaszcza tak odległe od Polski. To jest, to jest, poznajecie ich, ich po prostu, jaka jest różnica między nami i Kolumbią. Dlaczego na przykład Kolumbia nie jest tak bardzo zaawansowana ekonomicznie jak Polska. No jest to się, na to się składa bardzo dużo rzeczy. Tak jak mówiłem, oni są troszkę niesolidni, uwielbiają życie. Oni wolą sobie pójść na piwo, śpiewać do drugiej, trzeciej nad ranem, imprezować. Dla nich nie jest fokus na to, żeby, żeby zarabiać pieniądze, żeby iść do przodu, żeby mieć, pewnie, że oczywiście, żeby wszyscy chcieli, ale prawda jest taka, że oni no, są inni, inne zwoje mają w głowie. No po prostu to oni żyją życiem takim, jaki jest i oni są szczęśliwi. I oni wcale nie chcą, żeby im w tym przeszkadzać. Bardzo często na facebookowych takich e, grupach, gdzie ja byłem w, na, w Medellin, Kolumbia, Kolumbijczycy tam, Amerykanie na, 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 narzekali, a to, ja, czemu to, tamto, siamto, a Kolumbijczycy na to odpowiedzieli, jak ci nie pasuje, to jedź do domu. My mamy takie życie, nam się to podoba i nie, nie wpierdzielaj nam się po prostu w, w nasz styl życia. My to chcemy, my to lubimy, my to, my to kochamy, my się nie zmienimy, także jak wam się nie podoba, to jedźcie do domu. No i tak po prostu prosto to wytłumaczyli.
Jak y, pierwszy raz wpadło ci do, pom- do głowy pomysł o Kolumbii? W sensie, co cię tam zainteresowało, że wow, Kolumbia, pojadę tam, zrobię biznes.
A.
No dobra, ale... Po... <laughs> Ja.
<laughs>
Pomijmy ten aspekt, tak? Kolumbia.
Skąd ty wiesz, co ja chcę powiedzieć?
Spójrz mi w oczy.
<laughs> Nie potra- nie, potra- nie potrafię.
I zadaj to pytanie jeszcze raz.
<laughs> No, no co, mam kłamać? No. <laughs> No prawda jest taka, że co, no. Byłem, byłem po związku y, y, z moją byłą żoną, nieudanym, z, rozstaliśmy się e, i z którą mam, mam córkę. E, szukałem nowych, by to powiedzieć, gdzie mogę znaleźć jakąś fajną kobietę swojego życia. No, z tego względu, że ja nie jestem za wysokim gościem, a, a Kolumbijki są dosyć niskie. No i nie ukrywam, że Kolumbijki, Wenezuelki i Ekwadorki, to, bo kiedyś to był w ogóle jeden kraj. Jak spojrzycie na, spojrzycie na ich flagi, wszystkie flagi Ekwador, Kolumbia i Wenezuela są takie same, z drobną różnicą, że Kolumbia ma zwykłą, zwykłe kolory, Wenezuela ma gwiazdki, a Ekwador ma tam jakiegoś ptaszka, czy tam nie wiem co to jest. I to był kiedyś jeden kraj. Także wszystkie, wszystkie te kobiety z, z tych krajów są po prostu nie za wysokie, niskie, I po prostu ja myślałem, że ja sobie po prostu znajdę tam fajną, następną moją żonę, także no i tak mi zostało, dalej szukam, nie?
Od razu ogłoszenie.
No i są, no są piękne, no. Najpiękniejsze kobiety na świecie dla mnie, żeby nie było zaraz, o nieprawda, to tamto, siamto. Podkreślam, dla mnie są Kolumbijki, Wenezuelki, Ekwador. I to tyle, no. Kultura mnie interesowała, piękni ludzie, przyjaźni. Co będę gadał? No aby mi się podobały, no co? <laughs> Może nie, kobiety. No co będę obijał w bawełnę, no. No co? No co będę kłamał, no. No każdy tam jedzie, bo są piękne kobiety, no. A wy tak naprawdę co myślicie o Kolumbii? Chcielibyście ten kraj odwiedzić? Może ktoś z was był w Kolumbii, może macie jakieś swoje spostrzeżenia, może macie jakieś swoje rady, które moglibyście dać innym, którzy chcieliby się do Kolumbii wybrać. Czy myślicie, że tam jest niebezpiecznie? Czy myślicie, że tam jest bezpiecznie? Dajcie, dajcie znać w komentarzach, jesteśmy też ciekawi. Może wiecie coś, czego ja nie wiem. Dajcie znać. I jakie jest moje przesłanie dla was? Bardzo proste. Wyjdźcie na zewnątrz, spotkajcie się ze swoimi przyjaciółmi, zróbcie sobie grilla, zagrajcie muzykę, cieszcie się życiem. Żyje się tylko raz.